Tererem,
Magix. 5 złotych.
tererem, tererem. To idzie tak. Zrobiło się zimno na zewnątrz, śnieg zasypie wszystko na pewno. Co pod choinką wszystko mi jedno, gdy ty ubierzesz się ze mną.
Otahu. 44 zł 59 groszy.
Dla ciebie będę mieć coś na serio i zapakuję pięknie jak LeBron. Więc proszę tylko nie pisz i nie dzwoń, po prostu bądź ze mną dziś. Proszę daj mi tylko kilka tych chwil, bo ktoś taki jak ty daje ten magiczny czas.
TAS 2207. 5 zł.
Ja nie muszę szukać dziś gwiazd, no bo po co, gdy swoją już mam. Ktoś taki jak ty daje ten magiczny czas. Ja nie muszę szukać dziś gwiazd, no bo po co, gdy swoją już mam. Ktoś taki jak ty, tyryrym, tyryrym. Ktoś taki
Najśmieszniejsze jest to, że pewnie Freeze będzie myślał, że to o nim, a wiadomo, że to jest o mnie.
Miss Frozen. 50 zł.
jak ty, tyryrym, tyryrym. Nie chcę pisać, co przynieść ma Santa. Spory bagaż w ten dzień ma na barkach.
Sofia 10 zł.
Jeśli jednak pojawi się szansa, to chcę, żebyś zabrał się z nim.
On jest w teledysku tylko dla niepoznaki. A, czekajcie, zaraz zrobimy. Zaraz zrobimy prawdziwą wersję teledysku. To się robi tak.
Lena. 5 złotych.
Wardęga. O, tu jest w sam raz. Wardęga. Zapisz grafikę jako pulpit.
Justa B.
Siup.
50 złotych.
Dobra, jest zapisane i teraz tak. Wersow. Teraz OBS. Gdzie to jest tutaj? Dodaj obraz. Ok. Przeglądaj.
Zbyszek.
Pulpit.
5 złotych.
Łup. Czekajcie, czekajcie. Jak to się ten... Robi się teraz tak. Siup. Siup. Siup.
Anaja. 5 złotych.
Siup. Siup. <laughs> Fajne.
Ołux. 40 złotych.
<laughs> Czekajcie, jak to idzie? O.
Się z nim. Dlatego proszę, daj mi kilka tych chwil, bo ktoś taki jak ty
No.
40 złotych.
daje ten magiczny czas. Ja nie muszę szukać dziś gwiazd, no bo po co, gdy swoją już mam. Ktoś taki jak ty Daje ten magiczny czas.
10 złotych.
Ja nie muszę szukać dziś gwiazd, no bo po co, gdy swoją już mam.
A. Oj, tutaj, czekaj.
Ktoś taki
Wróć. <laughs> Wróć. <laughs> Tutaj za duża była twarz. O.
Martyna, 10 złotych.
O, teraz działa.
już mam. Ktoś taki jak ty, tyryrym, tyryrym. Ktoś taki jak ty, tyryrym, tyryrym.
Agata, 10 złotych.
Ktoś taki jak ty daje ten magiczny czas. Ja nie muszę szukać dziś gwiazd, no bo po co, gdy swoją już mam. Ktoś taki jak ty, tyryrym, tyryrym.
MONIKA 27. 5 złotych.
Ktoś taki jak ty, tyryrym, tyryrym.
Nie, ogólnie piosenka nie jest zła. Monika, uwielbiam. Dziękuję bardzo. Piosenka nie jest zła. Ja jestem pozytywnie zaskoczony jak na Wersow.
Piotrek, 5 złotych.
Chyba nawet nie słychać jakoś poprawiania dźwięku. No może wiadomo, że tam trochę było wyrównywane głos, ale i tak fajnie. Taki styl.
Bilbo Baggins, 5 złotych.
Nie będzie to hit na miarę Last Christmas, ale nie jest źle.